Jeśli twoja żona używa magii do zup, to już wiedz, że się skogotuje. Jeśli też masz nie do zapłaty, to już wiedz, że masz przejebane. Jeśli twoje dziecko je metal, to wiedz, że czas do dentysty. Jeśli twoja córka przedtem przynosi hajnę na teraz przynosi nie na monopola, to już wiedz, że lubuje się w doktorze się w...
Nareszcie!
Czy słuchasz hardkorowego koksa? Tak!
Nie ma upierdalania się.
W imię Jezusa Chrystusa rozkazuję Jezusowi.
Oddajcie mi pieniądze, wy skurwysyny!
Wypierdalaj satanistyczna kurwa. Teraz patrzymy na nasz piękny krzyż w głównym ołtarzu i śpiewamy, prosząc, aby Pan Jezus wziął nas wszystkich, wysłuchał do swego łóżka. Mnie weź.
Daj mi
Zaznać smaku twojej pały do swej mordy. Mechę samą dupę mnie weź i pod tyłu pierdol mnie. Jesteś moim Panem. A ja twoją suką z marka tu.
W Telezakupach Mango witają Państwa oraz Julek Kamecki, znany z udziału w 20 portnowlach.
Klaudiusz Stefkowicz
Pamiętacie, żeby kiedyś znudziło się Wam z dziećmi? Ja mam zawsze na niego ochotę. Dzięki naszemu urządzeniu do wytwarzania waty możecie spełnić nie tylko marzenia dzieci, ale także swoje. Wystarczy dosypać do cukru.
Double Blasta.
Zaraz, Julku, zjesz gówno zrobione przeze mnie.
Na stole.
Demoniczne mony.
Czy to obiecują
Narkotyki.
i ciągle nam mówią, że są nami.
Szwed.
Bo kto to jest?
Szwed.
Ten, kto robi wtedy ma tytuł da.
Me. Szwed.
A obiecałem, że dam dziś maskę na twarz i zacznę bębnać. Powtarzam, duchowo już Polski nie ma. Tu to, co widzę, patrząc na wasze czarne stroje, na dzieci, na fladze, na poduszkę w ręku pana Ludwika. To sprawia, że szygam i zaczynają mi rosnąć włosy na dupie, czy w ile kosztuje jednego pośladka.
5000 złotych.
A ja, drodzy Państwo, mam dla Was zagadkę.
Widzę, kurde, różnicę. Ten chuj nie ma mięśni.